Witam wszystkich widzów na swoim kanale bardzo serdecznie. Rozpoczynamy odcinek z Kingdom Rusha. Dzisiaj będą e, tak zwane mapy dodatkowe, choć różnie są nazywane. No i yo, lecimy. Ingvar Barklab na przykład. Myślę, że to będzie dobry bohater, taki... No on jest bardziej pod klimatem mroźny, ale... Może być. Ruins of Acaroth. Zobaczymy, czy... O, ognia nie mam za bardzo ulepszonego. Czekajcie, muszę myśleć. Dobra, nie resetujemy. Tutaj tam gramy. O, to jest bardzo... Hmm. Mapa, niby ma pancerz. Niezły. Choć może być dobrze jeden procent P P, ale będzie pisało lol. Low, no. Nie lol, tylko low. Kurde, pomyliłem się. Przepraszam. Tak, jeszcze raz. Tutaj, tutaj. Tutaj. Kurczę. Dobra, dobra, na początek chyba gobliny pójdą. Tutaj będą nowe potwory i te nowe potwory są dosyć trudne. To będzie silniejszy odpowiednik Dark Knightsa, który nie będzie Dark Knightsem, tak jakby. Też wysoki pancerz, też niezły damage, ale to nie będzie Dark Knight. No spoiler. Ale te goblinki słabe teraz. Kiedyś to było, jeszcze tak zaczynało grę. Może to na drugi level. Orkowie idą nie do, nie za bardzo dobrze. Ale on jest trochę powolny. Ten Ingvar. Chyba że on się potem niedźwiedziem stanie, to będzie szybki. Właśnie jak się niedźwiedziem stanie, to będzie szybki.
Wow, ile bije. Bo to ulepszenie finałowe artylerii jest. Takie proste, w zagwiazdki w sensie. No co oni mieli w głowie? W głowie rzucać włóczniami. Nieważne. Taki trochę jaskiniowiec. Rzymski ten. Wojownik, zapomniałem jak się rzymscy żołnierze nazywali. No, ale się nazywali pewnie nie hoplita, kurwa. Hoplita to grecka elita, to była hoplita. Nie pamiętam za bardzo, kurczę, historii nie pamiętam. Człowiek się takim tumanem zrobił antyintelektualnym, jak nie chodzi już do szkoły. Jak ktoś mnie widzi, to niech napisze, yy, znaczy i zna się na historii, niech powie, jak się rzymskie wojsko nazywało. Wiem, że żółwia tworzyli. O kurde, to są, to są te orki czempiony. Sorry, że pominąłem. Ja pierniczę. Co to jest? To muszę Teslę szybko. Będą mnie rozwalać zawsze i wszędzie inaczej. Siedem ich idzie, kurde. Wbrew pozorom to to nie jest łatwe. Są dodatkowe mapy. No to tak wygląda u mnie. Supply. Znaczy to nie jest supply, to jest co innego. Overcharge. Ale to jest mocne. Dopiero jedną Teslę mam jeszcze.
Dobra, to jeszcze robię kolejnego łucznika. Z tego ulepszenia na artylerię by się nie dało to grać. Chyba. Chociaż nie wiem, czy jakiś kurde pro nie kombinował. Jakiś normalny pro gracz jakiś. Wiem, że Chińczyki w to zarąbiście grają. A czemu to ja nie wiem. Dobra, lecimy z tymi orkami. Zamyśliłem się, sorry. Dupę. O nie, to są szamani. Ale oni, a na tym etapie gry są słabi. Mogli lepszego szamana zrobić, ale dobrze, że nie zrobili. To był jakiś hit szaman, może coś takiego. Ale jakby szaman silniejszy, to by przyspieszał. O, to by było <laughs> niedobre. Wierzę, że tu są cztery rodzaje, cztery poziomy wież, tylko by było pięć poziomów wież, to by pewnie jakieś, jakieś głupoty narobili. To by trudniejsze zbalansowanie tę grę. O nie, te gobliny! One są legendarne pod wpływem wkurzania graczy. Te goblin za... Yy, saper, no. Nie zaper, tylko saper. Saper to by elektryczny bił.
Trzeba uważać. A on ma zawsze low armor, kurde, myślałem, że on to przy medium będzie porastał. Ten ziomek. Ale nie mogą... Ja cię, jaki on jest tankowaty! Ile ten ziomek ma? Dobrego bohatera chyba wybrałem na tą mapę, bo on ma pięćset osiemdziesiąt H P. Ale może on się szybko regeneruje po prostu, że ma jakąś regenerację? Nie wiem. Prawie niezniszczalny był na te gobliny. A, tu jest na tego. No. Na tą świnię wielką. Chyba że tutaj dam. Przeciwko trollom. Na maksa. To znaczy, żeby olbrzym nie był na maksa. W dodatkowych mapach. No i teraz ma porządny start. O kurde, dziesięć minut nagrywam. O kurde. A, Tesla bije, dobra, to by wygrałem tę falę. Forest Troll! Już teraz! Niedobrze. Muszę chyba Teslę bardziej ulepszyć i to. To jeszcze mogę bardziej ulepszyć. O nie. O nie. To nie będzie przyjemne. Jego regeneracja jest taka, że czyni go najbardziej wytrzymałym z tanków, oprócz, oprócz oczywiście tego psa trójgłowego w piekle. Dobra. Wiedziałem, że jest pies trójgłowy w piekle. A to i tak byście nie domyślili, że coś takiego może być.
Znaczy ja wam nie pokażę, jak te piekło wygląda, ale kiedyś wam pokażę. To będzie ostatnia mapa z Kingdom Rusha, jaką będę nagrywał. Na razie robię te łatwiejsze. Bo na tamte nie mam się co porywać. Oczywiście barbarzyńców pod damage. Bardzo lubię. Choć wiadomo, że jakiś pro to by paladynów chyba zbudował. Grający na wysokim poziomie trudności. Wiem, że moje strategie nie są tak profesjonalne jak jakiegoś, jakiegoś Koreańczyka, wiecie, o co chodzi. O ludzie. Dobra, tutaj sobie wezmę. Tesla, tutaj, tutaj, Tesla. Co jest? Ja w ogóle nic pod bossa nie mam. A boss jest wytrzymały. Szybko muszę więcej Tesli zbudować. Tutaj paladynów chyba. Tesle. Tego nawet nie, nie warto budować, to jest bardziej pod inne mapy. To się świetnie nadaje, ale na inne potwory. W sensie na jakieś pająki ta Berta. Ale dobry ten niedźwiedź. Paladyn i, i paladyn nie będzie dużo damage'a za bossowi, bo zaraz zginie, więc tylko pod tarczę tych paladynów. Armor to hit. To właśnie to hit, to jest ważne. Warg Rider potrafi siąść i stać się orkiem czempionem. Pokażecie, bo jest wysoki magic resistance, ale w siądzie to ma wysoki fizyczny resistance. Dobra, muszę, muszę to ulepszyć. Więc gwarantuję, że to będzie trafić tego bossa. A może postawię sobie tą Bertę, bo te rakiety mogą dużo do bossowi zrobić. Może tak.
Nie! Nie tutaj. Tu ma. Jakie tanie. Szybko. Ale tanie i tak daje kasę. Coś ubić. To za sto czterdzieści, a w drugim poziomie ile będzie mieć? Never miss! O, to jest właśnie fajne. Że nie, nie misuje. czterdzieści do stu osiemdziesięciu. sto osiemdziesiąt do dwieście dwadzieścia chyba na trzecim mieli. To przeczytałem. Ale na bossa to się raczej tych, tych dziwnych takich, no, bo to jest dosyć powolny ten czarny, więc się na bossa nie opłaca. A, tu na górze jeszcze Tesla jedną. Bo tych piesków jest za dużo. No to. Tych worków takich dziwnych, czarnych. A ciekawe, jakby się ten work nazywał. To nie jest work zwykły. Jakiś lepszy to jest. Nie był bez orka. Może Warwork by się nazywał, coś takiego. Bo Wardog. No twórcy e, nie mieli dobrej wyobraźni, bo to są bardziej takie co we wszystkich grach, chociaż niektóre potwory mają, są z wyobraźni. Czysto. Czy od właściwości niektórych potworów. A, muszę uleczyć. Żeby bossa tłuc lepiej. I podszarpnęła chyba. Idę.
Ojej. Ojeju. No idziemy. Słychać mnie w ogóle słychać. Trochę ścisnę sobie muzykę, żeby było mnie słychać. Nie chcę się. No problem tu, że będzie tutaj cofać. Oj, nie pomyślałem. Jeszcze nie pomyślał. No i tutaj drugi. Więc cofać to do tyłu tak świetnie. Albo ten. Dobra, ale nie widzę, ryzykujemy. Nie przegramy potem. Oby nie, oby ten robot nam nie przeszedł, bo to będzie wstyd. Mam dużo H P po prostu. Ja się trochę źle rozbudowałem. Jasne. Te odcinki niestety z dodatkowych map będą tyle trwały. Może se ulepszę ten. A, to muszę ulepszyć. Te te specjalne. Ziomek, tego to jeszcze jeszcze na maksa. A bo on tutaj stoi, kurde, pan jeszcze. Ten, żeby z obu stron mógł trafić. O, missiles mam. Teraz dajemy muzykę na maksa. Serio, to będzie. No, jest! O Jezu.
No ledwo co sobie poradziłem. Kurde, dlaczego tego bossa nie bijecie? No, co jest? Dobrze, udało się go zrobić.
Du har lagt med vänner mindre.
No właśnie to jest głupie. Dlaczego tego bossa nie bije? On się jeszcze leczy. Co jest? Najgorzej jak oni upgrade'owani są, nie? Co ten boss się jeszcze leczy? No bij go, bij go, no. No bij go. Bij tego Chińczyka. Ten kolejny boss. On jest powolny na szczęście w ataku. No blokuj go, blokuj, blokuj, on jest nie na A O E niczego. A nie na A O E nie bije, dobrze. O kurde. Udało się na trzy gwiazdki jest. Ale masakra z tym bossem była. No mapki są trudne, dodatkowe. Teraz idziemy, wiecie co, na bandytów. Tylko nie wiem, czy się z Risiego nie wziąć. No Persi na bandytów, no. On jest O P. Ci bandyci są dosyć takie wkurzające. Bandyci są tutaj. Tylko nie są tacy jak w encyklopedii mam te takiej słabsi, tylko że mają takie boksy takie jeszcze.
O, tutaj jest coś. Nie, to jest tutaj. Kurwa, bo, boss. Czego to mi powie? Ten boss. Myślę, żeby iść tutaj, gdzie te pajączki wyłażą, bo to jest boss pająków, to to trzeba uważać. Czy raczej nie iść jeszcze. To nieopłacalne, bo zginę prawdopodobnie. Wolę mieć tema na maksa wszystkie wieże, jak z gwiazdę. Więc tak. Skończyliśmy na dziś nagrywać. Do zobaczenia. Cześć.